Cześć! E, tak, nie będę opowiadać, że to będzie kolejny nudny vlog, blog czy cokolwiek. Pierwsze wrażenie powinno być chyba najlepsze, wie... Te... Dajcie mi chwilkę. Wróciła! Przebrana już, pięknie wszystko. E, to tak. Nazywam się Olimpia, mam siedemnaście lat, mieszkam w bardzo małej mieścinie w y, województwie mazowieckim. Chodzę do liceum, no nie wiem, lubię nic nie robić, wyglądać jakbym chciała, a nie mogła, tak jak wcześniej. Tak, dlaczego to nagrywam? Nagrywam to dlatego, że stwierdziłam, dobra, mam dużo wolnego czasu, to jest po pierwsze. Mam aparat, to po drugie. Mam po trzecie, mam nawet tyle chęci, a dla mnie tyle to uwierzcie, jest bardzo dużo. Za co się nie wezmę, to od razu to kończę, bo mi się nie chce. Ta. A, i to są do nazwy. Moją nazwę mojego vloga wypowiada się Olimpiv. Jest to moja nazwa z Instagrama, gdzie tam możecie mnie znaleźć i możecie lajkować i w ogóle followować. Także na dziś to wszystko. Następny, o, w następnym filmiku powiem Wam o zajawkach, jakie ja mam, czego jest bardzo <laughs> mało. I wiąże się raczej z nic nie robieniem, chociaż są takie, gdzie wytężam swoje ciało. Dobra. Bye, bye. Au revoir.